Chodź się przejechać, Montana. Panie Janku, a czy? Panie Janku, czy pan autoryzuje, aby tutaj pan Montana do mnie wsiadł na chwilę? <laughs>
No nie wiem, no.
A dlaczego ja mam z tobą?
Montana, zapytaj się przełożonego.
Dlaczego mam z tobą jechać? Jestem w patrolu.
No nie, no to pojedziemy przejechać się, pogadać.
Nie no, jedźcie, no spokojnie, ja sobie
Gdzie?
No, Montana, pan Janek wydał polecenie.
poradzę.
<laughs> Wykonujesz rozkazy czy co? Bo jeszcze niżej polecisz, Montana, no, jak tak dalej pójdzie. Słuchaj się.
Sprawa jest taka, że nawet jeżeli ma stopień wyższy, bo jesteśmy w high commandzie, on nie może mi wydawać polecenia, żebym jechał z cywilem autem, no halo.
Mhm. No nie, ale powiedział nie, no jedźcie.
Przestań, przed chwilą mówiłeś, że Erwinek jedzie, więc nie pierdol, wsiadaj do tego samochodu i spierdalaj.
No. O. No właśnie. Dziękuję, panie Janku.
Co za skurwysyn. Ała, za co to było? Zasługiwałeś.
Dobra, no.
Odejdź, odejdź, odejdź. Nie!
Ała!
Wystarczy już, uspokój się. No wystarczy już, uspokój się, kurwa. Powiedziałem wystarczy, wystarczy.
Ała, co ty?
Stop.
Spokojnie, Sojek.
Wystarczy!
To co mnie lejesz dalej?
Słyszysz? To przestań bić, przestań bić, no.
Jak się chcecie prać, to dajcie obstawić chociaż.
Powiedziałem wystarczy!
Ała, no powiedziałem wystarczy, no co ty robisz?
No to co to była za szarża? Co to jest? Co ty robisz?
Kask mój, no.
Powiedziałem wystarczy. Ja ci podniosę ten kask. Masz? Masz, okej, dobra, nieważne. Podnieś mi czapkę. Czapkę mi podnieś.
A kto mi podniósł hełm?
To rzuć grab, ci podniosę hełm, a ty mi czapkę.
Aha. Dobra, stuwa na Montanę.
Aha, aha. Aha. Fajny jesteś.
No to jest broken system, chłop po prostu trzyma spację, czat.
Aha!
No przecież Co za szmata! Dobra, <laughs> okej. No przecież uniknąłem.
Aha.
Aha. To ciekawe, bardzo ciekawe.
Wystarczy, no uspokój się, człowieku, po co mamy się bić? Słyszysz?
Nie.
Prawy hak daje.
No uspokój się.
Dobrze.
Aha.
Jakie to jest broken, chat. No, no, dawaj jeszcze, jak wstrzymam spację. Ej, serio mam ADHD. Ja tego nie zauważyłem, jak grałem w Fortnite'a czy coś, ale wydaje mi się, że mam ADHD. Na przykład mam zadanie, task, zostać w celi. No nie? Dobrze, mogę zrobić tak. Pyk. Już się wykonuje zadanie. Już, w tym momencie. W tym momencie się wykonuje zadanie. Ale kurde, bym coś O Jezu, oj. Oj.
Nie, no to ja kolejne za rok sobie robię, także...
No ja kolejne, znaczy co? Pierwsze za 5 lat.
Dobra.
<laughs>
To może razem pojedziemy akurat.
Dobra.
Dobra.
Jeb policję, jeb policję!
Oho. Cwaniaczek się tam kurwa trafił.
Dzień dobry, panie władzo. Dzięki, dzięki. To jest dobry powrót z wakacji.
Let's go!
Proszę współpracować, bo inaczej będą nałożone na pana postępowania za niewykonywanie
Pani robi, ja robię.
A co to jest postępowanie wykonywane?
Kara rośnie.
Pani mówi, ja robię, no.
Poproszę o pana dowód rejestracyjny, dowód osobisty oraz dowód pojazdu.
Już pani daje.
Czym się różni dowód pojazdu od dowodu rejestracyjnego?
Znaczy, prawo jazdy i dowód osobisty.
To jest
Nie wiemy, co wyjąć.
Zestresowali mnie panowie, bo pani tak...
To jest A weź ten, a licencję,
Panowie tak krzyczą generalnie.
To jest licencja i licencja pilota, proszę pani.
licencja. O, stary idzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę przestać się pucować do kadetki.
Ale nikt się nie pucuje. Podałem wszystkie dokumenty potrzebne.
Cały czas szuka...
Zajebałeś się takim sucharem, że aż mi kręgosłup wypadł, kurwa, w aucie.
Otworzę szybkę, żeby lepiej pana słyszeć.
Tak.
Co pan mówił jeszcze raz?
Że kurwa mrozi jak chuj!
Kapitanie, czy mogę kontynuować interwencję?
Jestem kapitanem.
Szef, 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 szef,
Kapitanie statku!
Szef.
szef.
No przed chwilą mnie poprawił tam.
Kiedy wypływamy? A wiesz, że jak powiesz pies w dole z językiem, to jest przekleństwo?
Pierdolę.
<laughs> Mocny, mocny temat, mocny temat.
Mocny temat.
Mocny temacik.
Podoba mi się.
Jest mocny temat.
Podoba mi się.
Fajno.
O, to puszczę coś.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Interwencja szybciej.
Co?
Jeżeli ściszy pan piosenkę, zakończymy interwencję szybciej.
Wyłączyłem specjalnie dla pani.
Dziękuję.
Nie ma problemu.
Oddaję panu dokumenty. W dniu dzisiejszym Zostanie nałożony na pana mandat za jazdę niewłaściwym torem jazdy w wysokości $500.
bardzo. Proszę pani, chciałbym odmówić przyjęcia mandatu.
Dobrze, wtedy sprawa zostanie...
No i tak to jest. Drodzy wierni, dzisiaj świętujemy Dzień Kierowców. Z tej uwagi dzisiaj będziemy mogli poświęcić każdy wasz samochód, oczywiście za darmo, z każdym chwilkę porozmawiać. Możecie się pochwalić samochodami, co z nim jest nie tak, co z nim jest tak. No i oczywiście będziemy mogli tutaj przystąpić do święcenia. Bardzo mi się podobają wasze samochody. Mamy tutaj sportowe klasy, klasy robocze, klasy gówno, ale w większości mamy naprawdę bardzo ładne okazy. Między innymi mamy też samolot. Zacznijmy od psalmu. Bóg jest najwyższy, jeździmy bezpiecznie.
Bóg jest najwyższy, jeździmy bezpiecznie. Bóg jest najwyższy, jeździmy bezpiecznie.
No i chuj, mamy po samolocie. Tak czy inaczej, żeby się siodełko nie wbijało, prycza, żeby się nie rozkręcała i jeszcze, żeby wiadomo co, wiadomo czemu.
I żeby po górach dobrze jeździł.
I żeby jeździł po górach, pyk, pyk. I żeby pani się nie wywracała na głupi ryj. Pyk, dobrze. A można prosić tacę?
Mój ryj nie jest głupi.
No oczywiście, że nie jest. Proszę panią, tak się po prostu mówi. Czy można prosić o tacę?
No to na pana głupi ryj mogę dać trochę.
Mhm, dziękuję.
Ja pani dam pieniążki, bo pani
Proszę.
Dziękuję.
Pastorza moje jeszcze?
Pewnie, już jedziemy.
Przepraszam bardzo, to jest mój rower. Będzie pastor w piekle smażył.
Groźby rozumiem, proszę.
Proszę bardzo, do widzenia. Czemu ja nie mogę jechać? Ty, jedna opona mi działa, ale wszystkie są.
Co jest?
Ja na czymś na krasnalu stoję, co za szmaty.
Na przykład ja lubię biegać, to mógłbym całą mapę obiec dookoła.
No to jest jakiś pomysł. To, ale wie pan, inflacja jest teraz, no nie, na mieście, więc challenge są cięższe, to by pan musiał jako dżdżownica to robić.
Jako dżdżownica?
O tak.
A wie pastor, ile mi to zajmie?
No ile?
Zakładam, że tak półtora dnia.
Ale widzi pan, wtedy jest instant invite.
To do kiedy mam czas?
Nie wiem, kurwa, z miesiąc.
Nie wiem, jak pastor to rozpatrzy, że tak to ujmę. Byłem kreatywny. Do Paleto miałem się czołgać, a od Paleto miałem biec. Tam też dałem ramy czasowe. A kiedy się zaczyna?
Ty czekaj, jak chłop mnie troluje jakiegoś kurwa mi tu wkleił, to to jest insane. Dobra, nie ma. Ja pierdolę, nie mogę z człowieka. O ty! <laughs> O nie! To normalnie Benny Hill Song. Nie mamy czasu na gadanie. Żegnam.
To... Odejdę.
Pozdrowienia od food trucka!
Bandyta leży!
Dobra. Żyjesz, kuj?
Wszystko dobrze?
Ale... Spokojnie. Chciałem ci coś pokazać.
Odejdźmy, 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 odejdźmy.
Dobra, panowie. Wszyscy ładujcie moją manę. Ładujcie manę. O Boże, on umarł!
Weźmy się panu EMS.
To ja się zajmę.
Dobrze, panie kierowco, czy zna pan powód zatrzymania?
No, zatrzymałem się tutaj.
No, a czy zna pan powód zatrzymania przez nas?
A, tak. I ja jazda nie tym pasem. A wie pan dlaczego? Chciałem uniknąć zderzenia z kimś, bo chciałem odłożyć samochód do garażu już. No i gówno.
A co dalej było?
Dalej była jazda szybsza.
No. Przed? I jeszcze coś było czymś?
przed Czymś? Nie, przed nikim.
Nie.
A tu panowie mnie cały czas ścigali, ja myślałem, że to kogoś innego. Przepraszam, od razu bym się zatrzymał.
Dokumenty poproszę do kontroli.
Jak najbardziej. No tak.
Dobrze, oczekujemy w pojeździe.
Oczekujemy. A mogę wysiąść tylko coś sprawdzić?
Nie, nie, nie może pan.
Super.
To zrobił jak w Los Angeles?
Ty. Tu jest takie tajne przejście. Pamiętam 2 lata temu. Ciekawe, czy działa. No, dawaj.
Nie no!
Tu, san! No, <laughs> nie działa. Nie działa, nie działa. Wracamy, wracamy do pojazdu.
Do pojazdu z powrotem.
No.
Sprawdzaliśmy zakrystię. No, czyli przez 2 lata da się załatać ścianę.
Czaruj, zanim ty wejdziesz, to ja nie wiem, to testy sprawnościowe w twoim wieku to kurwa nie przejdziesz.
Dobra.
Ty, ale dostaniemy chyba kiedyś taki zakon większy. O kurde, może dostaniemy awans.
A gdyby tutaj przez barierki w lewo.
Dawaj.
Tutaj za krzakami, Do radiolki, oni będą biec.
dawaj. Ty, bez kitu, dobra, dawaj to.
Jezu, ograni!
Ograni! Nie, no nie da się lepiej, nie da się lepiej! Nie dało się tego lepiej zrobić! Ale kurwa plan, nie no san! Ograno totalnie, nie? Oj, chuj z pojazdem, $500 się zapłaci. Przynajmniej tyle bym mandatu i tak pewnie dostał. Policja mnie zatrzymała, goniła mnie i nie zamknęli fury i nawet jej nie zgasili, więc wsiadłem do fury i odjechałem furą.
No to wróć tutaj na miejsce.
Dobra, nie pamiętam, gdzie to było.
No.
<laughs> Dajemy furę, czy co robimy?
No nie wiem, no o, tam
O, dobra, teraz kapela dzwonił, no to już oddam.
No on wraca, bo ja mu kazałem wrócić, już tyle. Nie.
To się robiło z Los Angeles?
Jeszcze ten. Nie, San, żeby tak radiowóz zakosić.
No jak zakosić, no co ty gadasz?
Wstydź się sam!
No pasażerze siedziałem, tak zakosić.
Znaczy, że ten tam ukradł, to jest już normalka, to ja nawet się nie dziwię, to ja nawet nie poruszam tego tematu, bo to jest normalna akcja. Ale że ty sam w tym brałeś udział?
Ja się powiem ci, zdziwiłem, że twoi ludzie, dawni twoi, dali się tak ograć, no. Zostawienie na odpalonym silniku i otwartą radiolkę.
Deszcze nie spokojne. Potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa.
Nakarmimy psa.
Na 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 na.
A już, nie? Już?
Ciężymy, bo to ważna gra.
Brawo.